Cześć, witam Was serdecznie w recenzji kolejnego już scenariusza do Time Stories. Tutaj akurat widzicie Under the Mask, czyli przygoda, która odbywa się w starożytnym Egipcie podczas panowania Ramzesa V, kolejnego faraona właśnie starożytnego Egiptu. Co? Jest to czwarta już przygoda Time Stories, jakby jest to gra, o której ja ciągle staram się mówić, ponieważ uważam, że jest kapitalna, jest to na chwilę obecną moja ulubiona gra planszowa w ogóle w historii, także raz na jakiś czas muszę posłodzić i pogadać na ten temat. Co? Kolejne pudełeczko, więc kolejny wydatek, a w pudełku tylko i wyłącznie karty, tak? Do tego trzeba się przyzwyczaić. Ceny dodatków Time Stories niestety są stosunkowo wysokie, ale jeżeli zobaczycie na to pod tym kątem, ile to jest nowych grafik, ile to jest do tworzenia, testowania danego scenariusza, to naprawdę to staje się po pewnym czasie jakby zrozumiałe, ile to kosztuje, tak? Druga rzecz, że te scenariusze można jakoś tam po przejściu sobie wymienić albo sprzedać, albo cokolwiek takiego, ponieważ ten scenariusz, tak jak Asylum, jest w moim przekonaniu mocno taki jednorazowy, tak? Jeżeli odkryjecie w całą ścieżkę przejścia, to już tutaj przy kolejnym graniu mielibyście bardzo mało niespodzianek i jakby ta eksploracja już nie byłaby aż tak ciekawa jak w przypadku właśnie pierwszego przechodzenia. Ale zacznijmy od początku. Sama grafika, klimat, naprawdę po raz kolejny Space Cowboys, kapitalna sprawa, świetna, świetna rzecz, wprowadzająca w klimat, naprawdę czujecie, że wszędzie jest po prostu gorąco, wszędzie widzicie ten pył, te grafiki są bardzo takie angażujące. Jedyne, co wam pokażę, co może być jakimś tam malutkim spoilerem, to są grafiki właśnie postaci, które występują, które możecie się na początku gry wcielić. Jak widzicie, po raz kolejny Mistrzostwo Świata, jeżeli chodzi o wykonanie kartografiki. Naprawdę one są bardzo pięknie namalowane, ładnie są postacie opisane, już więcej wam rzeczy nie będę pokazywał, żeby wam nie spoilerować, ale muszę o tym powiedzieć, że jest to kolejny scenariusz, który jakby pod względem wydawniczym, jakby pod względem kolejnych nowych pomysłów na mechanikę jest bardzo, bardzo fajny. Tak, jako minusik na pewno trzeba powiedzieć o tym, że no jest to zabawa jednorazowa. Tak jak ostatni, poprzedni scenariusz, czyli Przepowiednia Smoków, jeżeli zostanie wydany kiedykolwiek po polsku, ale po prostu Prophecies of Dragons, było scenariuszem mocno takim regrywalnym, bo tam widzieliście dużo nowych kart, dużo, dużo mieliście kombinacji przejścia danej sytuacji. O tyle ten scenariusz jest liniowy. On jest właśnie podobny do Asylum, tak jak mówiłem na początku, więc osobom, które lubiły jakby cały otwarty świat, może to się troszkę mniej spodobać pod tym względem, że tutaj macie jedną zbitą przygodę, jedną taką historię, którą przechodzicie i jakby nic więcej poza tym nie macie, tak? My po jednym przejściu uważamy, że widzieliśmy tak 95% gry, co już jakby nie pozwala moim zdaniem na kolejne zagranie.
Co do samej historii, to jest też ciekawe, że właśnie podstawowym zarzutem do Asylum na przykład było to, że tam fabuła średnio się trzymała, tak? Pod tym względem, że wysyłali was w tą misję w czasie i przestrzeni i nie powiedzieli wam tak naprawdę, czego macie szukać. To tutaj akurat jest fajnie, bo od początku znacie cel podróży, który jest związany właśnie z tą maską faraona, co możecie po samym tytule się domyślić. I jakby macie motywację do działania, wiecie, czego szukać, wiecie, na co zwracać uwagę, kiedy rozmawiacie z kolejnymi osobami spotkanymi właśnie w tym starożytnym Egipcie, gdziekolwiek tam się w ogóle znajdujecie. Pojawiają się tu też fajne zagadki, właśnie takie znane z tego pierwszego scenariusza, które tak fajnie orzeźwiają tą całą przygodę, że nie tylko musicie odkrywać karty, robić testy przez rzuty kośćmi, ale czasami też musicie wytężyć swój umysł i rozwiązać jedną zagadkę. Pojawia się tu fajna właśnie pod koniec gry, która właśnie wymaga jakby kooperacji między graczami. Co jest kapitalne, bo nie ma tutaj takiego właśnie gracza alfa, który poda wam odpowiedzi, ponieważ tutaj wszyscy jakby musicie razem pewną rzecz zrobić, żeby całość przejść. Nie jest to tak zagadka trudna jak na przykład w Asylum, ale mimo wszystko jest bardzo satysfakcjonująca, jest fajna i przyjemna. Jakbym w ogóle Under the Mask jakby położył obok innych scenariuszy? Chyba na chwilę obecną moim ulubionym jest właśnie Prophecies of Dragon, ze względu na to, jak ten scenariusz jest duży, jak piękne są tam grafiki, jak to wszystko właśnie też tam fabularnie mocno ruszyło do przodu. Tutaj macie znowu troszkę takie zwolnienie fabuły, macie mniej nowych jakby szczegółów, troszkę bym porównał to akurat do Mercy Case, gdzie też troszkę się dowiadujecie, ale nie jest to jakieś tam wielce odkrywcze. Tutaj to jest dosyć właśnie w ten sposób podobne. No i właśnie zastanawiam się, Asylum mi się bardzo podobał ze względu właśnie na ten klimat, te zagadki, te wszystkie rzeczy, ale to mniej więcej na podobnej półce Under the Mask bym właśnie położył, tak? To jest ostatni dodatek z tej pierwszego rzutu, pierwszej serii właśnie dodatków do Time Stories, gdzie jakby jeszcze autorzy nie mieli informacji zwrotnej od fanów, co mogą poprawić, co mogą zmienić, ponieważ one powstawały jakby jednocześnie, tak? W momencie, kiedy my graliśmy w podstawkę, to już było gotowe i tylko czekało w drukarni na jakby zapakowanie i wysłanie do sklepów, tak? Więc tutaj jeszcze nie będziecie mieli jakiegoś skoku jakościowego, jeżeli chodzi o, nie wiem, klarowność części zasad, czy też jakieś tam nowe, całkowicie inne rzeczy, które fani by polecili. Tutaj dalej macie solidny poziom, taki utrzymany jak w tych innych scenariuszach, więc jeżeli jesteście fanami Time Stories, to jestem po prostu pewien, że wam się spodoba, bo mimo że nie jest to mój ulubiony scenariusz, ale nadal jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie i będę zawsze go polecał. Klimat Egiptu jest, są zagadki jakby tematycznie powiązane ze starożytnym Egiptem, właśnie z tymi wszystkimi kościołami starożytnymi, także jak najbardziej jestem w stanie ten dodatek polecić. I to na chwilę obecną będzie wszystko, także dzięki wielkie, do następnego, hej!